Hej, postanowiłem nakręcić materiał ze względu, że znalazłem w końcu chwilę wolną. Spowodowane to było tym, iż dostawałem sporo zapytań na pingpong.com.pl dotyczących doboru sprzętu. I teraz taką skondensowaną dawkę ilościową informacji na temat desek chciałbym przekazać Tobie, żebyś mógł to wykorzystać do tego, aby jak najszybciej móc się rozwijać w tenisie stołowym. No, podstawą jest na pewno deska, tak? Deska, którą dobiera się w zależności od umiejętności, tak? Im ktoś dłużej gra, zazwyczaj wybiera trochę szybsze modele, chociaż nie ma na to jednej stałej zasady. I zawodnicy, którzy na początku grają, czytając opisy, że deska jest typowo do zagrań ofensywnych, chcieliby od razu grać super ofensywnie i wybierają taką deskę, która w stosunku do ich umiejętności technicznych przerasta ich w znacznym stopniu. Następną wadą, którą często producenci pokazują, są kolory desek i na podstawie kolorów desek niektórzy wybierają, im fajniejsze, im bardziej kolorowa, tym lepiej będzie się grało. No, przyklei się okładzinę czarną, czerwoną i już zostaje tylko kolorowa rączka, którą się i tak po czasie wybrudzi, więc nie ma sensu, jeżeli nie ma tam jakości w tej desce. I teraz jakość to jest najważniejsza cecha, którą trzeba uwzględniać w doborze desek, ale to dopiero można określić po czasie, odbijając nią. I jak na razie chcę przekazać tylko i to, co udało mi się do tej pory przetestować, znaleźć na podstawie tam paru lat gry.
Butterfly niewątpliwie to firma, która przyciąga. Renomę stworzyli poprzez produkcję najwyższej jakości w Japonii oraz kontrakty z najlepszymi zawodnikami na świecie. Jednak za cenę motylka płacimy znacznie więcej niż u innych producentów za sprzęt podobnej klasy. Warta polecenia z ich asortymentu zawsze była gruba All Plus. W tym momencie niestety produkowane deski to nie ta sama jakość co kiedyś. Świadczy o tym cena starych egzemplarzy w granicach 400 zł, gdzie nowy model możemy dostać już za 120. Dalej mamy serię desek Bola. Zawodnik kontraktowy, który się podpisał pod sporą ilością desek, jednak śmiem twierdzić, że tych insygnowanych jego nazwiskiem z klasy All nie miał nigdy w ręku.
Jakość desek Butterfly zaczyna się od desek powyżej 200 zł. Jest to m.in. Primorac Made in Japan. Tą deskę można polecić na początek, mimo trochę zawyżonej szybkości. Mamy dużo kontroli i bardzo fajne czucie. Każdy adept tenisa powinien być zadowolony z takiego wyboru. Niestety dostępność tej deski jest ograniczona i często nie ma jej w sklepach. Jednocześnie produkcja chińska stworzyła podróbki, na które trzeba uważać. Temat chińskich podróbek to temat na dłuższy materiał, na razie to pominę. Drugą legendarną firmą produkującą deski do tenisa stołowego jest Stiga. Stiga tworzyła początkowo deski pod marką Banda. Stare bandy to bardzo poszukiwane deski przez kolekcjonerów. Jednocześnie stare Stigi, np. Carlson, Alser, to także rarytasy, które dochodzą do oszałamiających cen, jeżeli zostały zachowane w bardzo dobrym stanie. Z asortymentu Stigi od lat w niezmienionej formie można wyróżnić ich produkt Allround Classic. Nie wiem, skąd się to bierze, ale jak coś ma dopisek Allround Classic, to zazwyczaj jest to deska na bardzo wysokim poziomie. Na tej desce można zrobić każdy element, który istnieje w tenisie stołowym z bardzo dużą kontrolą. Donic, Andro, Tibhar, Gewo chyba nie powinienem wrzucać do tej samej kategorii, bo produkty się różnią, ale jest jedna cecha wspólna – produkcja w Niemczech. Mamy u tych firm sporo sprzętu, który zadowala niejednego. Mam jednak odczucie, że ich technologie są zazwyczaj w jakimś stopniu zapożyczone i się trochę przeplatają. Nie mówię tu o pojedynczych produktach, ale o jakichś większych seriach. Zazwyczaj jesteśmy w stanie znaleźć jakiś odpowiednik. Z desek allroundowych, z których powinien być zadowolony początkujący zawodnik, to na przykład Donic Person Power Allround, Donic Appelgren Allplay, Tibhar 4L, Gewo Allround Classic, swego czasu promowane przez Kucharskiego. Moim ulubionym tematem jest sprzęt chiński. Na przestrzeni lat miałem sporo sprzętu chińskiego w łapkach. Mógłbym mówić o poszczególnych seriach desek przez dłuższy czas. Tutaj jednak chciałbym w skrócie omówić to, co najlepsze. Wyróżniamy cztery podstawowe firmy: dhs, 999, Friendship, Palio. Od dhs ciężko znaleźć typową deskę L+, bardzo dobrej jakości. Z największą kontrolą można powiedzieć o dwóch modelach. PG2, Magic D03.
Palio S4, Palio A08, Friendship C3. Na koniec zostawiłem wisienkę na torcie. Polska produkcja desek pod nazwą Return. W sumie od paru lat już funkcjonująca na rynku, a jednocześnie mało osób jest przekonana do tych produktów. Zauważyć trzeba, że stare deski z duszą były bardziej produkcji ręcznej, tak jak Return. W tych cenach, które oferują, ciężko znaleźć coś tej samej jakości u innych producentów. Jakość wykonania. Można się przyczepić czasem do paru szczegółów, jednak cały czas szczegóły te są poprawiane. Zawodnicy zaawansowani mogą dostać na zamówienie swoje własne customy, tak jak czołówka światowa. Natomiast zawodnicy początkujący znajdą coś idealnego wyższej klasy, np. Allround Plus, i do tej deski powinien zostać zastosowany zapis Classic w przyszłości.
Dzięki, że dobrnąłeś do końca. Mam nadzieję, że wykorzystasz informacje i znajdziesz idealną deskę dla Ciebie. Jednocześnie planuję za tydzień wrzucić materiał na temat doboru okładzin, czyli będzie już taki kompatybilny komplet informacji dla początkującego. Jednocześnie, jeżeli chcesz wiedzieć, czy się ukazał ten materiał, to subskrybuj. Jeżeli masz jeszcze jakieś wątpliwości, to napisz komentarz, postaram się odpisać. Hej!